To jest takie uroczysko, u nas mówią burok. To są konie moje wszystkie z mojej hodowli. Rasa zimnokrwista w typie sokólskim. Ta rasa już zanika, kiedyś było dużo tych koni, teraz coraz to mniej. Koń sokólski, zimnokrwisty w typie sokólskim jest krępej budowy, na cienkiej nóżce i niezbyt wysoki jest, tylko że tutaj ma zapasiste takie zapasy ma i, i tego, a zimnokrwisty, no to zimnokrwisty koń to jest wyższy już, no i on grubszą nogę ma, no też masywny jest, tego nie powiem, że tego, tylko że po prostu wyższy jest, no i na grubszej nodze, a ten ma na cienkiej, tu cienka noga jest, tylko że kłodę ma dobrą, tutaj kłoda jest bardzo dobra u tych koni zimnokrwistych w typie sokólskim. To jest taka typowa sokólska na ten, znaczy tu na Podlasiu, taka typowa rasa sokólska, w typie, zimnokrwista w typie sokólskim. To kiedyś były te konie wszystkie w tym, w Sokółce dużo było, Dąbrowa Białostocka, to takie zagłębie tego konia sokólskiego było, później Suchowola, tam już bliżej, bliżej tego Litwy to w Suwałkach, w Sejnach, ale tam już inny też kaliber konia.